Please welcome our visitors.
Halo, witamy Państwa serdecznie z Newcastle. Już za chwilę pierwszy gwizdek na Saint James's Park. A my serdecznie zapraszamy do wspólnego oglądania dzisiejszego meczu. Obaj jesteśmy już gotowi do tego meczu. Ja, Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Czeka nas dzisiaj to, co futbolowe tygrysy lubią najbardziej. Premier League. Newcastle United zmierzy się z Arsenalem.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Możemy się teraz bliżej przyjrzeć jedenastce Newcastle. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Popatrzmy teraz, jakim składem zagra dzisiaj Arsenal. W obronie Ben White wystąpi wraz z Oleksandrem Zinchenko na bokach.
The Newcastle United lineup.
Martin Odegaard oraz Thomas Partey zagrają na środku pomocy.
Number twenty-two, Nick Pope.
Z przodu będzie biegać Gabriel Jesus.
Number five, Fabian Schär. Number thirty-three, Dan Burn. Thank you, Saint James's Park. Enjoy the game.
Rusza więc pierwsza połowa. Joelinton. Joelinton teraz. A teraz? Co za interwencja! Uratował swój zespół. Gabriel Martinelli. Poradził sobie, minął z wodem. Bramkarz spokojnie zgarnia piłkę. Niełatwo przewidzieć, który zawodnik zabłyśnie w konkretnym meczu, ale można chyba założyć, że ten gracz ma duże szanse, by dziś poważnie wpłynąć na końcowy wynik. Nie sądzisz?
To jest facet, który dos...
Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu.
Zobaczmy to jeszcze raz. Obrona nie upilnowała, a z takiej odległości nie można się pomylić. Bez szans na udaną interwencję.
Newcastle United goal, Callum Wilson.
No to mamy jeden do zera. Pokazują teraz cierpliwość w budowaniu akcji, ale budowana akcja ofensywna bierze jednak w łeb. Nic z tego nie będzie. Bukayo Saka zbliża się z piłką do pola karnego. Zabiera piłkę we własnym polu karnym. Kluczowa interwencja. Bruno Guimaraes. Stracona piłka. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może pociągnąć. Joelinton! Mamy gola, proszę Państwa! Prowadzą dwiema bramkami, w pełni zasłużenie.
Mamy powtórkę tej sytuacji. Bramkarz nie miał tutaj najmniejszych szans. Przy uderzeniu z takiej odległości można co najwyżej liczyć na to, że strzał trafi w golkipera.
Goal for Newcastle United, number seven, Joelinton.
Na razie dwa zero. Gabriel Martinelli. Wymierzył teraz pięknie to zagranie. Piłkę przyjmuje Gabriel Jesus. Prawie na styku z linią spalonego. Nie musieli się teraz wysilać przy tym odbiorze. Saka otrzymuje podanie. Uwaga, za chwilę może być bramka. Nie może chybić. Świetnie teraz przewiduje, gdzie się ustawić.
Jest komu podać. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Szansa na kontakt! Groźnie to wyglądało, ale świetnie teraz obrońca. Może być zaraz groźnie. Bardzo odpowiedzialne zachowanie w obronie. Brawo! Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Teraz piłka leci nad głowami obrońców. Niezła myśl. Do środka boiska. I Wilson! Wspaniała interwencja! To powinna być bramka!
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Decyduje się na krótkie podanie. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Granit Xhaka. Xhaka. Callum Wilson. Dobre podanie. Będzie ciekawie. Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Bukayo Saka. Usiłuje strzelać. Bardzo dobrze teraz to broni. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Zbyt czytelne dośrodkowanie, bądźmy szczerzy. Doskonała piłka za obronę. Uwaga! Musi to trafić! Tak jest, proszę Państwa, kolejny gol. Ale dzisiaj fantastycznie się prezentują. Prowadzą już różnicą trzech trafień.
Nic dziwnego, że obrona dostaje teraz burę. Stoją w polu karnym i nie bardzo potrafią doskoczyć, aktywnie zadziałać, odebrać piłkę. I tak to się kończy, kiedy nie ma chętnych do roboty.
Widzimy teraz reakcję menedżera na kolejną bramkę. Radość absolutna, bo plan zrealizowany w dwustu procentach.
Goal for Newcastle United.
Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie. No cóż, wynik wygląda jak wygląda, jakby już było pozamiatane. Z piłką teraz Gabriel Jesus. Teraz Martinelli. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę. Napastnicy mają strzelać. Jednak temu zawodnikowi dzisiaj zupełnie to nie wychodzi. Widzimy, jak słabe ma statystyki.
No tak, jeśli zawodnik mający nękać bramkarza strzałami tak rzadko mu zagraża, to trudno się dziwić, że zespół przegrywa. Przyznam, że dziwi mnie ta...
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może pociągnąć. Joelinton! Mamy gola, proszę Państwa! Prowadzą dwiema bramkami, w pełni zasłużenie. Niezła myśl, do środka boiska. I Wilson! Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Popis...
Doskonała piłka za obronę. Uwaga! Musi to trafić! Tak jest, proszę Państwa, kolejny gol! Ale dzisiaj fantastycznie się... I proszę bardzo, zaczęliśmy drugą połowę spotkania. Jesteśmy szczególnie ciekawi, jak zareaguje Arsenal na katastrofę z pierwszej części meczu. Pora wziąć się do roboty. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Bruno przy piłce. Posiadanie piłki ma Arsenal. Dobrze osłania piłkę. Trudno będzie ją... Teraz jest niepilnowany! Bramka! Zaraz, zaraz, zaraz. Jest sygnalizacja spalonego. Ten gol nie zostanie uznany.
Rzeczywiście o włos za linią obrony. Gigantyczny pech w tym momencie. Tak niewiele brakowało.
Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej. Saliba. Xhaka. Podanie do Odegaarda. Teraz Saka. Gabriel Jesus. Czy będzie gol? I jest! Trafia teraz!
Widzimy raz jeszcze tę sytuację. Świetnie udało się tam wcisnąć ją przy słupku, ale też można mieć zastrzeżenia do interwencji na bramce, bo nie był to strzał nie do obrony. Ktoś tu chyba przysnął.
Goal for Arsenal, number eight, Martin Odegaard.
A więc mamy trzy do jednego. Kieran Trippier. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Gabriel Jesus. Gabriel Martinelli. Przy piłce Gabriel Jesus. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Callum Wilson. Nie daje się przesunąć. No i po ataku zagrożenie minęło.
This is a message for Mo Ali. Mo Ali, can you please meet Jennifer Bazett at the ticket office?
Sven Botman. No a teraz oddał piłkę w zasadzie za darmo. Xhaka. Saka otrzymuje podanie. Szansa na poprawę wyniku. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. I to tyle z tej akcji. Gabriel Jesus. Callum Wilson.
Bukayo Saka. Arsenal przesuwa ciężar gry pod bramkę rywali. Podanie do Thomasa. I bramkarz! Było groźnie!
Substitution for Arsenal.
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks.
Coming off the pitch, number eight, Martin Odegaard.
Doskonała reakcja.
To be replaced by number fourteen, Eddie Nketiah.
No i teraz będziemy mieli zmianę w składzie Arsenalu. Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. Dobrze przechwycił, świetnie się teraz ustawił. Callum Wilson. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Z piłką teraz Gabriel Jesus. Teraz Saka. White. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Podanie do Thomasa. Do Gabriela Jesusa. Jesus! I teraz poprzeczka, ale gramy! Teraz ratuje swój zespół. To był kluczowy przechwyt. Co za popis umiejętności teraz. Ale to by było tyle. Naprawdę dobra organizacja gry defensywnej. A teraz znakomite dogranie. Uwaga, tu może być gol. Nie będzie gola. A to wszystko dzięki tej jednej interwencji. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj trzy punkty.
Drużyna zapisuje na swoim ligowym koncie trzy punkty za pewne zwycięstwo dwiema bramkami. Dobra robota.
No to zaczęło się.
Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może pociągnąć. Joelinton! Mamy gola, proszę Państwa! Prowadzą dwiema bramkami, w pełni zasłużenie. Niezła myśl, do środka boiska. I Wilson! Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Popis.
Doskonała piłka za obronę. Uwaga! Musi to trafić! Tak jest, proszę Państwa, kolejny gol. Ale dzisiaj fantastycznie się... Teraz jest niepilnowany. Bramka! Zaraz, zaraz, zaraz. Jest sygnalizacja spalowa. Teraz Saka. Gabriel Jesus, czy będzie gol? I jest! Trafia teraz! I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonały.